Cześć, dzisiaj słów kilka o metrówkach. Dlaczego używam metrówek jednej marki na stolarni? I tutaj wcale nie chodzi o klasę dokładności, bo jest chyba trzy klasy, tylko ani o jakąś tam ukochaną markę, tylko chodzi o to, żeby wszystkie pokazały ten sam wymiar. Czyli na przykład gdzieś sobie coś mierzę, na przykład 152 mm, rzucam metrówkę, podchodzę pod ukośnicę, tu mam drugą, mierzę, docinam 152 trzask, podchodzę pod element, no za krótkie 1,5 mm, no i co? I do wywalenia, mamy zmarnowany materiał. A dlaczego ja wybrałem akurat te? Powód jest banalny, bo są żółte i łatwo je na stolarni wszędzie odnajduję. No i ogólnie są dobrej jakości, mam już je bardzo długo i dają radę, pokazują to samo. Ja zaraz Wam pokażę na kilku metrach, że wymiar się zgadza. Tutaj pomiar 90 cm. I tutaj 4 metry. Jeżeli Ci się podobało, daj łapkę, zostaw komentarz. Pozdro, cześć!